Jak sprawdzić kontrahentów? W tym filmie pokażemy, jak sprawdzić potencjalnego kontrahenta. Jeśli kontrahent prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą lub jest wspólnikiem spółki cywilnej, sprawdź jego dane w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej CEIDG. Po wejściu na stronę ceidg.gov.pl przejdź do sekcji Baza przedsiębiorców. Wpisz numer NIP kontrahenta i kliknij Szukaj. W rejestrze znajdują się informacje takie jak podstawowe informacje na temat firmy, dane adresowe, data rozpoczęcia działalności oraz jej status. Możesz pobrać plik w formie PDF, pobrać pełne dane o pełnomocnikach oraz zobaczyć historię wpisu. Jeśli kontrahent jest spółką prawa handlowego, a więc spółką jawną, partnerską, komandytową, komandytowo-akcyjną lub z ograniczoną odpowiedzialnością albo akcyjną, wejdź na stronę wyszukiwarki Krajowego Rejestru Sądowego. Wpisz numer NIP kontrahenta i zaznacz okno przedsiębiorcy. W wyszukiwarce znajdują się informacje takie jak dane podmiotu, forma działalności, numery identyfikacyjne, daty wpisu lub wykreślenia podmiotu. Odpis możesz pobrać w formie pełnej lub zawierającej aktualne dane. Zweryfikuj kontrahenta także poprzez sprawdzenie wykazu podatników VAT, tak zwaną białą listę. Do wyszukiwarki wpisz jedną z czterech danych. W naszym przypadku będzie to numer NIP. W wyszukiwarce znajdziesz numery rachunków bankowych, które są zarejestrowane i potwierdzone przez szefa Krajowej Administracji Skarbowej, a także datę rejestracji podatnika VAT.
Jeśli Twój kontrahent ma siedzibę w innym kraju Unii Europejskiej, sprawdź jego dane w systemie informatycznym VIES, VAT Information Exchange System. Uzupełnij informacje na temat państwa członkowskiego podmiotu oraz jego numer VAT. Dzięki systemowi VIES zweryfikujesz, czy podmiot jest zarejestrowany jako dokonujący transakcji wewnątrzwspólnotowych. Znajdź nas na zlećksięgowość.pl i umów się na spotkanie.